Siemano widzowie, Owca Elo.
Ja, hello.
I dzisiaj jest taki odcinek.
Będę łysa.
Co?
Będę łysa, papa.
A ty w ogóle wiesz, że, że twój skin jest zbudowany?
Eee, nie, ale...
Chodź, zobaczysz jak twój skin... Ej, ale cięcie. Owca, ty serio będziesz łysa?
Żartuję, jeden kwit do Michasa.
Jak w domu Michacza? A ty tam nie możesz.
On jest stary.
Może tu zamieszkasz?
O, super, szóstką.
Ej, nie można. Chodź, wyjdziemy, pokażę ci coś. Ładny widok na mój lodowiec.
O, świnka. Ej, jest, do Michasa. Halo. Ej, do Michasa nie możesz. Co to jest?
Ej. Nie, tam nie możesz.
To jest Michak? Jestem ciekawy, że prawa z operatorem, operatora, no.
Ej, chodź, chodź pod skiny. Tepnąć cię pod skiny.
Ojej.
Nie, niszczymy ten skin.
Nie.
A podoba ci się?
Tak.
A, a, a zobacz, że Wiki se swój zrobił.
Ale wszystkie tak.
trzy D. Fajny.
Ale wszystkie prawie jeszcze nie ma.
Mój dla mnie ładny, a mój ładny?
Tak, i ten.
Tylko że ja muszę mój od środka, bo twój lepiej wyszedł. Twój był najłatwiejszy.
No tutaj będzie.
Co?
I tutaj będzie.
Wieżowiec Wiki. Taki lodowiec jakby.
O, piękna willa.
No moja. No cała, bo ty jeszcze nie byłaś w niektórych miejscach na Mikotikowcach. Co na to, żeby cię może dzisiaj troszkę poprowadzać?
Tak.
Dobra, no to chodź. Tu jest pamiątka Mikotiko.
Aha.
A to jest, a to jest do, dom na koniec, to jest dom, w którym będziemy kiedyś pokonywać owce Lolo.
Chyba jak się to robić.
I już cię pokonuję!
Takie. O, chyba ty. O, jestem.
No kurde, wszystko zabrał mi.
Zabrałem.
Mam pomysł, co zrobimy z tym wszystkim. Wezmę sobie to. Dokładnie.
No.
Ej, widzowie, zrobimy małe zmiany.
La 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 la.
Robię bloki diamentowe.
Ała! O, panieczko, idę sobie zagrać piłkę. Juhu. O, o nie, będzie ślisko, ale to nic. To nie byłem. Uwaga, będę strzelał. O! Juhu. Wygrajmy masz jest, wygrajmy masz jest, la la la. Ja jestem.
Ja tu jestem. Zobacz, ile mam bloków diamentów.
O kurde. Nie zrobiłem. Znaczy nie wypadłem. Nie wypadłem z tego. Nie wypadłem z tego.
Ale sorry, owca, mam dla ciebie taką kurcza... Mam kurczaczka żywego.
Kłamę.
M- mam kotka.
Idę, żeby pograć piłkę. Chyba jest ślisko.
Ej, po- pokazać ci konika? Chcesz konika? Chodź, konika, koniki tu są. Ładne.
A ja...
No to nie wiem, rozkoł albo tędy przejdź. Zobacz, ładne koniki. Koniki tu są normalnie. Fajne, nie?
No, a mi normalny skin!
Ty widzisz? Ja nie widzę.
No nie widzę. A to jest to?
To jest, to nie jest dom, nie wchódź tam, tam nie możesz. Bo tam jak tam wejdziesz, to, to jakby ci całą żółtą wełnę zabierze.
Już znalazł.
Oddaj to.
Idzie no.
Gdzie to jest?
No. Już nie widzę.
O, dzięki.
Koniki! Koniki! I haha, i haha.
A tu nie można, nie wchódź, bo Wiki będzie zły.
Jest. A!
Co?
A!
Ale nie bój się, tutaj jest, tam są, tam, tam jest kurczaczek, zobacz. Tu jest laboratorium, ale tutaj już uważać, tam nie wchódź, tam nie można do środka.
Piłki!
Tak, tu są pszczółki, nie dotykaj, bo one bardzo mocno gryzą. Tu są kurczaczki.
Kurczaczek.
Joj, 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 owca lolo. Tutaj jest takie, tam nie można.
Ej, a hej, tylko mogę ciebie pogłaskać. O nie.
No co ty zrobiłeś, no?
O, polubiłem je.
Dobra, chodź, idziemy, bo tutaj zaraz ci zabiorą wszystko. A tędy się wychodzi, zobacz, pójdziemy do mojego lodowca.
A mogę mieć sam pokój?
Mm, a w, a w sumie? Mm, zobaczymy. Chcesz do mojego lodowca się wprowadzić, tak?
O, ty!
Ej, a chcesz... Czekaj, nie, nie bierz tej łódki, nie bierz tej łódki. Mam, mam taką... Chcesz, chcesz przejażdżkę swojego życia?
A!
To chodź. Będziemy mieli ta, taki, taką przejażdżkę, że zapamiętasz do końca Mikotikowic. No, naprawdę.
Ej, bo ty dla supporta się
Tak, ale wchódź tu, wchódź. Wierzę, wierzę, możemy nie przeżyć tego.
O, wow.
Szybko! Nie wyszło coś. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Jeszcze raz, bo, bośmy źle wjechali. Co się stało z tą łódką? No jedziemy! No co jest? No, jeszcze raz, bo to jest zepsuta łódka.
Daj mi, daj mi prowadzić.
Nie.
Tej łódki. Nie rozpiję. O ja. O, tylko mam.
Ej, zobacz, druga.
O, tutaj. Ale zimna woda. Ale zimna woda. O. Zimna. O, pokażę.
Jedziemy na, na Mokotową.
Super jeździ!
Ja jadę na Mokotowo, no. Tu się nie da przejechać.
Spadłem. Spadłem. Ała!
Jak się da tędy przejechać, to Minecraft jest najlepszy. Nie da się. Trzeba to rozwalić chyba.
O ja.
Dało radę? Dało radę!
O!
O kurde, wypadek mam.
Ała! Wypadek.
Gdzie masz wypadek? Jest zabawa, fajna zabawa na łódkach, nie? Ale tu musimy otworzyć jakiś tor. Jakiś tor tu trzeba otworzyć, bo to naprawdę bardzo fajnie jest.
Piąty bieg! Ło!
O nie. Ej, nie, to jest, to jest przekozackie.
Piąty bieg! Ło! Ło! Dobrze, bieg! Ło! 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 O! O nie, wypadek.
Gdzie?
Rozpiję.
Na przypale albo wcale.
No! No! Turbo! Uwaga! Odsuń się!
A ja nic nie widziałem. Ej, takie zabawy na survivalu, nie? Gdzie ty jesteś? O kurde, ty, ta, ty, ty się tam aż wykoleiłeś.
O, wypadek!
Gdzie? O, wpadłem w poślizg. Nie, ja, ja widzę, nie, już nie kumam gdzie co jest. Tak to kręci w głowie. No kurde, to jest takie wstrętne. Już Uzi tam na dolu jak wszystkich świetnie. Nie Boże, przestań. Ramos, główka, brama. Dobra. Kurwa, idziemy. O kurde! Dobra. To musimy... No tu mamy Team S D, ale na survivalu takie akcje, nie?
Gdzie ty jesteś?
Ja, ja jadę, jestem przy lodowcu. Ej, ja w moją willę walnę, w moją willę walnę. Walnąłem. Kurde, ty się też tu wykoleiłeś. Ja, ja miałem tak samo w tym miejscu. O nie! Ej, w sumie, ej, ja kocham takie zabawy na, ty, na tym torze. Ej, ej, co ty na to, żeby następne pięć odcinków tutaj były?
No.
Uuu! Wypadek! Zahaczyłem o ciebie. O kurde! Ziu, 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 bala, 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 bu. Ej, nie ruszaj się chwilę, nie ruszaj, ja wjadę w ciebie, nie ruszaj. Stop.
Śliska.
Czekajcie, to jest przekozacka zabawa. Jak ja to steruję? Ja też! O mało co tam nie, nie, nie tego, nie wpadłem. Ty, to jest zajebiste. A gdzie ty jesteś? Ty tu walnąłeś gdzieś. Ej, zima na Mikroxa jest najlepsza. Czekaj, ja, ja wjadę w ciebie, nie ruszę się. Nie ruszę się, nie ruszę się. Jeszcze raz. Dobra, stąd. O kurde! Zobacz, co się stało z tyłu. Dobra, jedziemy! Nie, proszę tam nie. Ej, ja... O mało, o mało! O mało. Ej, szkoda, że nie mam siekierki, ja to muszę ręką rozwalać. Ale fajnie! Ej, z owieczką to można.
Ja pierdolę, zaraz trafię na łeb.
Ej, ja tutaj nie mogę. Muszę wyjść i wejść. Na ten serwer.
Ambi.
Ej, ej, tu się, to da się przenikać przez to? Ej, nie, żebym teraz nie wpadł. Please, nie wpadaj.
Wypadek!
Gdzie?
Tutaj! Wypadek!
Ej, tu jest... Ej, tu się da, tu się da zrobić wypadek. Wiesz, jak ja, gdzie ja wpadłem? Ja wpadłem tutaj, jak jest ta. Ej.
Tutaj!
Uuu! Leci już pogotowie. Chcę... Dzwoń po pogotowie. O nie! O co?
O! E! O! O! Siekiera!
Ej, oddaj łódkę moją. Ej, gdzie to jest przekozackie. Dawaj teraz mur. Ej, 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 ty nie wiesz? Jaka fajna owieczka, no. Ej, owieczka, ja mam takie pytanie z tobą, nie? Bo ja jeszcze z tobą tego nie wyjaśniłam. Jak ty się tu dostałaś?
Teleportowałem tylko Miasta i na naszym terasę.
Nie, żebym tutaj nie wpadał. Dawaj, dawaj, teraz dobrze. Dawaj. Tak, przyłożyłem.
Nie.
Nie, to już musi być koniec tego.
Nie.
Ja ten lód wypada, jak go kopę.
Uwaga!
Ej, ten lód wypada, jak go kopę. Czyli on wypada, musi wypadać. On musi wypadać. O lol.
Szybko, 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 szybko.
Ej, czekajcie, ja tutaj odkryłem ląd Mikotikowic.
Dobry. Bierze.
Chodź. Co tu robi portal do Netheru?
Ja tylko to co?
Nic, nic, nic. Ej, ten lądowiec tu prawie dotyka muru. Dobra, widzę, kończymy odcinek. W następnym odcinku znów tu będziemy. Ja się z wami żegnam i pa, pa. Pozdrawiamy z owieczką.